Współpraca z panią Dorotą Goldpoint była bardzo prosta, ponieważ wychodziłam za mąż i dzień wcześniej zamarzyłam o białej sukni. Mając piękną szmaragdową, zatrzymałam się na światłach w Pruszkowie i jedyna rzecz, która mi wpadła do głowy, to było podjechanie do dostatecznie małej galerii, żebym się tam nie zgubiła. W związku z tym weszłam do pierwszego sklepu w tej małej galerii i zapytałam, czy dostanę piękną białą suknię. Był to sklep ze swetrami. <laughs> Dodam dla ułatwienia. Ta pani spojrzała na mnie z pewnym zdziwieniem i powiedziała nie, że nie ma tutaj żadnych białych ani kremowych sukien. Natomiast na górze jest butik. Weszłam do tego butiku i tam zobaczyłam suknię moich marzeń. Ona miała rozmiar 34, ja mam 44. Dorota mi ją przerobiła w ciągu godziny i dzięki temu miałam swoją wymarzoną suknię. Od tego czasu jestem jej wielbicielką.